Nirwana oferuje bardzo szeroką gamę szkoleń, poczynając od szkoleń typowo kosmetycznych, poprzez stylizację, tutaj stylizacja paznokci, stylizacja włosów, po wizaż, makijaż permanentny, piercing. Kursantki, które przychodzą do nas na szkolenia, pracują w bardzo małych grupach tutaj. Są to grupy dwuosobowe maksymalnie, albo są to szkolenia indywidualne. Nirwana przede wszystkim kładzie nacisk na praktykę. Teoria jest dawana do nauki w skryptach, natomiast praktyka, jeszcze raz praktyka, ponieważ ona w zawodzie kosmetyczki bądź stylistki jest najważniejsza. No i wykonujemy delikatny masaż. Teraz proszę odsunąć skórki. Robimy to delikatnie, ale zdecydowanie. Nakładamy żel, który będzie nam rozpuszczał skórki. Kursantki, które przychodzą do nas na szkolenia, nie muszą się martwić o zakup dodatkowej wyprawki, ponieważ my tutaj wszystko zapewniamy. Kosmetyki, na których nasze kursantki pracują, zapewniamy również modelki, na których się uczą. Jest bardzo szeroka gama różnych zabiegów, które muszą wykonać, muszą je zaliczyć i dopiero po takich zaliczeniach nasze kursantki otrzymują imienne certyfikaty. Mają do wyboru albo certyfikaty w języku polskim, w angielskim, które są respektowane przez Unię Europejską, więc nie tylko nasze kursantki mogą pracować w Polsce, ale również i w Europie. Po szkoleniu wiedzą, jakie sprzęty są najważniejsze, są niezbędne, mogą uniknąć niepotrzebnych wydatków. Często różne firmy wciskają sprzęty nieprzydatne, natomiast po naszych szkoleniach kursantka wie, co jest niezbędne, co jest dobre jakościowo, potrafi również przyjąć klientkę i bardzo świetnie zaradzić na te wszystkie problemy, mankamenty, które daną klientkę sprowadzają do salonu. Kursantki uczą się przedłużania włosów. Tutaj w tym przypadku mamy naszą Karolinkę. Są cztery metody przedłużania włosów: na mikroringi, czyli małe metalowe obrączki, na zgrzew keratynowy, na metodę taśmową oraz metodę warkoczykową. W tym przypadku mamy zgrzewy keratynowe.
Włoski, którymi uczymy przedłużać, są włosami naturalnymi, także efekt końcowy jest oszałamiający. Kursantka, która wybiera instytucję, w której ma się szkolić, powinna zwrócić uwagę na to, żeby nauczycielki miały licencje międzynarodowe. Bardzo dużo salonów proponuje ekspresowe kursy. Niestety są to osoby nieprzygotowane do prowadzenia zajęć dydaktycznych. No i tutaj też jest potem problem z wydawaniem certyfikatów. W Nirwanie wszystkie szkolenia, które są przeprowadzane, są podpięte certyfikatem międzynarodowym. Tutaj w tym przypadku mamy akurat kursantkę, która uczy się, jak zostać wizażystką. Kursy wizażu proponują takie makijaże jak makijaż dzienny, wieczorowy, ślubny, kobiety dojrzałej, makijaż fashion, kamuflaż oraz makijaż no make-up. W tym przypadku kursantka uczy się, jak wykonać aromatyczny peeling cukrowy. Jest to tylko jeden z bardzo licznych zabiegów, które są do nauki w naszym centrum. Kurs kosmetyczny dzielimy na kosmetykę twarzy oraz kosmetykę ciała. Szkolenie kosmetyczne daje naszej kursantce wiedzę, jak postępować z przeróżnymi klientami oraz jak pracować na najnowszych sprzętach kosmetycznych.